Hejka! Powróciłem w końcu, po kilku miesiącach chyba. Dzisiaj jestem bardzo szczęśliwy, bo dopiero wbiłem rangę w CSGO Silver Elite. Wiem, że to w sumie mała ranga i w ogóle w silverach, ale dla mnie to duży postęp, bo przez miesiące chyba już próbowałem mieć tą rangę, bo zawsze mi brakowało jednego MVP czy meczu wygranego. Ach, trudno. Grałem przed chwilą mecz, drugi na mojej nowej randze, z Polakami w moim teamie i w przeciwnym teamie, na Mirage. Według mnie oni naprawdę coś mieli źle z głową, bo wyzywali mnie o hakera, że ja niby byłem hakerem. To prawda, że na początku bardzo dobrze grałem, jak dla mnie. Tak sądzę przynajmniej. Sami, nie wiem, powiedzcie w komentarzach, czy też tak myślicie. Spróbuję wstawić dzisiaj. Nie zapomnijcie zostawić lajka i nawet może, jeśli naprawdę chcecie, zasubskrybować. Zostawić komentarz, zawsze miło. Narka.